No to lecimy z zadaniem pierwszym, gdzie jeden bok prostokąta równy jest 4 cm. Drugi bok tego prostokąta jest 2 razy dłuższy. Oblicz obwód tego prostokąta. Najlepiej będzie, jak narysujemy sobie jakiś prostokącik, powiedzmy coś takiego. No i wiemy, że jeden bok wynosi 4 cm, czyli tu mamy 4 i tu jest 4. Drugi bok tego prostokąta jest 2 razy dłuższy, czyli 4 razy 2. Może wpiszmy sobie 4 razy 2 i tutaj też 4 razy 2. Czyli teraz, żeby obliczyć obwód tego prostokąta, może zróbmy sobie to tak, to się równa, bierzemy sobie jeden bok, dodajemy do tego drugi bok, czyli 4 razy 2 to jest 8 i to wszystko przemnażamy przez 2, ponieważ wszędzie mamy po dwa takie same boki. To się równa 4 plus 8 to 12 i razy 2 to jest 24. Oczywiście nie musimy tego robić w ten sposób, że mnożymy dwa boki razy 2. Możemy sobie dodać po prostu wszystkie boki do siebie i też wtedy otrzymamy obwód takiego prostokąta. Ale wydaje mi się, że takie podejście jest trochę szybsze.